Przed mikrofonem Wigry T V Zbigniew Kaczmarek, trener drugoligowych Wigier. Panie trenerze, w tym roku o punkty ligowe już nie zagracie. To jest rzeczywiście taki moment, w którym może pan głęboko odetchnąć?
No chyba tak, bo rzeczywiście ta końcówka ligi była dla nas ciężka. Sporo kontuzji, sporo kłopotów mieliśmy w ogóle przez całą rundę. Ostatnie dwa mecze przegrane dały nam się mocno w skórę i rzeczywiście ciężko było jakby podbudować zespół przed tym ostatnim meczem, ale się udało i z tego się cieszymy, że ostatni mecz wyszedł nam, wygraliśmy. Myślę, że zasłużenie. Zespół, co prawda przeciwnika miał dwa rzuty karne, ale mieliśmy też swoje okazje, mogliśmy wygrać to spotkanie wyżej. Ale cieszą, cieszą te trzy punkty, że zespół z kolan podniósł się i wyszliśmy przede wszystkim ze strefy barażowej. Tak nam bardzo zależało na tym, żeby, żeby tego uniknąć. A w pewnej fazie, znaczy w końcówce nawet stało się tak, że byliśmy tym drugim zespołem już w, bar, w barażach, więc nie, no, na pewno nie byliśmy z tego powodu zadowoleni.
Panie trenerze, odbiegając od tego wspaniałego meczu w Wysokiem Mazowieckim, był podczas tej rundy jesienno-wiosennej taki moment, który rzeczywiście pan zapamięta na długo, moment szczególny.
No, szczególny to chyba to, że straciliśmy jednego zawodnika, Rafała Trockiego. To jest <clears throat> rzeczywiście wielka strata dla Wigier i, i przekonaliśmy się w przekroju całego tego sezonu, jak, jak bardzo go było brak, bo kontuzje, właśnie brak Rafała, śmierć taty Łukasza Stasiaka, śmierć mamy Tomasza Bajki, to nam krzyżowało po prostu te ruchy, które chcieliśmy popełnić, znaczy chcieliśmy robić w czasie rozgrywek. Niestety los nas dopadł dosyć okrutnie w tym sezonie i to też na pewno nam nie, nie, nie pozwalało na to, żeby, żeby grać na, na wysokim poziomie przez cały sezon.
Panie trenerze, ale właśnie w takich bardzo ciężkich, kryzysowych momentach poznaje się prawdziwy charakter człowieka. Pana chłopcy udowodnili, że są wspaniałymi młodymi ludźmi.
No dokładnie. Ja zresztą dzisiaj im powiedziałem po, właśnie po tym ostatnim spotkaniu, że jak ważne było to spotkanie, to ostatnie z Freskowitą dla, dla, te, dla nas, dla, dla całego klubu, bo tylko zwycięstwo nas interesowało i rzeczywiście W tak trudnym momencie przegrywamy, tracimy bramkę na początku meczu, podnosimy się, wyprowadzamy, potem dwa rzuty karne i naprawdę tutaj pochwaliłem zespół, że wreszcie zagraliśmy jak mężczyźni, z charakterem, z determinacją, z wielkim zaangażowaniem, z wielkim sercem i, i, i naprawdę zasłużyliśmy na to zwycięstwo.
Panie trenerze, teraz zmienię temat już na zakończenie naszej rozmowy. No Polska słynie z tej karuzeli trenerskiej. Często szkoleniowcy zmieniają się w różnych klubach. Ja wiem, że pan jest związany tutaj kontraktem, że nie myśli pan o innej pracy, ale proszę tak szczerze powiedzieć, było jakieś zainteresowanie z innych klubów, bo był taki moment, że trener Zbigniew Kaczmarek wygrywał z mało znaną drużyną z Suwałk. Był taki moment, mecz za meczem.
Znaczy, powiem tak, że w przerwie, w przerwie letniej miałem kilka propozycji, ale oczywiście tutaj obowiązywał mnie kontrakt i, i zresztą w klubie wiedziano o tym, ja poinformowałem, że mam e, propozycje z, z innych klubów, ale postawiłem na Wigry. Uważam, że e, mam, mam tutaj kontrakt do, do odbycia, do, do, do zrobienia z tymi chłopakami coś ciekawego. Udało nam się awansować do drugiej ligi, chcemy, chcemy tą ligę utrzymać dla Suwałk. Być może w przyszłym sezonie klub będzie w stanie walczyć o, o po prostu pierwszą ligę, bo, bo ta, taka powinna być kolej rzeczy. Przygotowanie zespołu teraz w drugiej lidze, żeby okrzepł, bo to, jest, to są młodzi ludzie, a przyszły sezon powinien być próba ataku pierwszej ligi, bo wydaje mi się, że potencjał jest, jeszcze jak to wzmocnimy, wzmocnimy kilkoma zawodnikami w, róż, w, w każdej formacji, to będą takie szanse.
Dziękujemy za wielkie emocje w tym roku i liczymy na jeszcze więcej wiosną. Dziękuję.
Dziękuję, dziękuję ślicznie.